Czy witam Was w nowej serii na moim kanale Tajemnice i ciekawostki z CSGO, więc zapraszam. Na zestawie do rozbrajania bomby mam napisany kod bomby. Niektóre skórki postaci TT mają papierosy w kieszonce. Granaty można rzucać na trzy sposoby. Pierwszy, taki najbardziej daleki sposób do rzucenia granata, czyli normalnie lewym przyciskiem myszy. Drugi, taki najbliżej, żeby wrzucić jak najbliżej siebie, czyli prawym przyciskiem. I nie wszyscy o tym wiedzą, jest jeszcze trzeci sposób, żeby wyrzucić tak średni granat, czyli na początku prawym przyciskiem myszy trzymamy i potem podtrzymywamy jeszcze lewy i jest taki średni. Jeszcze raz zademonstruję, żeby czy to działa też na smoki. Prawy przycisk myszy trzymamy, dokładamy potem lewy i mamy. Zostajemy przy granatach. To raczej większość osób wie, ale zawsze mówię na wypadek. Jeżeli ktoś ci rzuci granata pod nogi palącego się lub mołotowa, to możesz go błyskawicznie ugasić smokiem. Tak jest. No i to takie raczej znane. Jeżeli chcecie zamówić pizzę, to polecam. Bardzo dobra jest na bombsite A Dedas 2, tylko że jest zwykle zamknięta. Przenosimy się na Deniuk i zobaczmy. Tutaj wózek widłowy na spawnie CT jest firmy Bulldog. Jak chyba każdy dobrze wie, rasa psów Bulldog. No, to nie jest jakaś ważna ciekawostka w waszym życiu, ale zawsze jakaś. Na Deniuku, na respie TT, przelatując sobie nad furtką, można zobaczyć rozwalonego strażnika całej tej elektrowni. Elektrownia, no bo no, chyba sami teraz możecie zobaczyć, że to jest elektrownia. Zobaczmy go jeszcze raz. To musiało boleć. Wchodząc mniej więcej w to miejsce na Deniuk i wchodząc poprzez latanie na dół mapy, możemy zobaczyć śmieszne wykorzystanie kominów poprzez autora mapy. Myślę, że to nie był przypadek. Zobaczmy, jak to wygląda na dole. No, bardzo ciekawe. Jak wpadł na taki pomysł. I fajnie mu to nawet wyszło. Śmiesznie to wygląda z góry. Jest bardzo śmieszny błąd w grze. Rzucając granat dymny pod furtkę, taką, która jest często spotkana na przykład Nuke'u, Możemy zobaczyć wroga. Zobaczmy. Tutaj się buguje, już widzicie od razu płot. I teraz, jak pod dobrym kątem popatrzymy, możemy zobaczyć przeciwnika. I jak już go widzimy, to już możemy go łatwo zestrzelić. I dlatego czasami rzucając, o, widzicie, mogę tutaj ładnie go zestrzelić. I dlatego czasami rzucając granaty dymne tutaj, to jest bardzo dobry pomysł, ponieważ możemy zobaczyć przeciwnika. Znaczy teraz tego wam nie pokażę, ale możemy zobaczyć przeciwnika no po prostu stojącego w smoku i zabić go bardzo łatwo. The Inferno jest odwzorowane od prawdziwych miejsc. Zobaczcie tutaj prawdziwe i jak to wygląda w grze. Kolejne miejsce to był akurat rest CT, TT. Teraz kolejne miejsce, czyli oczywiście bombsite B. Wybaczcie, trochę pod złym kątem popatrzyłem. Zobaczmy. Może tak trochę bardziej z góry. I ostatnie miejsce jest to tutaj przejście od counterterrorystów na bombsite B. Ok, to było na tyle z odcinka o tajemnicy i ciekawostki. Mam nadzieję, że się podobało, że chcielibyście więcej. Jeżeli tak, to piszcie to w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania i oczywiście lajkowania tego filmu. I zanim jeszcze skończymy, oprowadzę Was i pokażę Wam parę jeszcze, no, że tak powiem, gra w CSGO. Więc zobaczmy. Mało z Was na pewno o tym nie dużo z Was na pewno o tym nie wiedziało. CSGO to nie tylko strzelanka. Można także zagrać sobie na CSGO w Simsy. Albo jest jeszcze parę fajnych opcji. Zobaczmy. Jesteśmy tutaj mieszkańcami, chcemy sobie włączyć telewizor, możemy sobie ładnie włączyć, usiąść sobie przed kanapą, albo wziąć sobie jakąś ładną książkę. Patrzcie ile tutaj różnych tomów, kurde, Harry Potter. O, to siadamy sobie, oglądamy jeszcze obraz, no i możemy sobie zapalić w kominku, kurde, otworzyć okno, takie dziwne jest, ale możemy zapalić w kominku i usiąść i się wygodnie rozsiąść i przeczytać. No, usiąść sobie, zjeść obiad, ale zanim zjeść obiad, to można go przyrządzić tutaj na kuchence, jest nawet patelnia. Tylko czekajcie, chwycę ją. O kurde. Fuck, fuck, fuck. O, lodówkę można tutaj, na pewno dużo produktów w środku jest. I uwaga, bardzo przydatne coś, co jest CSGO, a mało o tym wiem, można przenieść się do Narni. I to już byłoby na tyle. Na razie.